Komfort i ogromna satysfakcja z gotowania z kuchnią AMICA 6123 GE3 33 PAHZPTSDPNAW. Każdy lubi komfort i rozwiązania, które ułatwiają nasze życie. Sprawdź 11 przydatnych funkcji piekarnika, które bez wątpienia Cię zadowolą. Pyszne ciasta jak z cukierni przygotowane w domu. Pieczenie z dodatkiem pary SoftSteam sprawi, że Twoje wypieki zawsze będą wyglądać i smakować wyśmienicie, a podgrzewane potrawy zachowają swoją soczystość. Organizujesz spotkanie i musisz przygotować dużą porcję wypieków? W tym zadaniu pomoże Ci BakingPro System, dając Ci jednocześnie gwarancję, że Twoje wypieki będą równo zarumienione i wypieczone. Oszczędzaj jeszcze więcej czasu. 77-litrowa komora piekarnika osiąga 150 stopni Celsjusza w zaledwie 3 minuty. Wysuwanie rozgrzanych blach może być niebezpieczne, dlatego piekarnik wyposażony jest w niezawodne prowadnice teleskopowe. Stabilne żeliwne ruszty gwarantują bezpieczeństwo, jak i zwiększają estetykę kuchni. Zostały tak zaprojektowane, że możesz przesuwać gorące garnki bez ryzyka przemieszczenia rusztu. Nakrywa wykonana z wysokiej jakości szkła jest niezwykle wytrzymała i niewątpliwie nada nowoczesnego designu Twojej kuchni. Spełnienie Twoich marzeń i zaspokojenie codziennych potrzeb. Kuchnia AMICA 6123 GE3 33 PAHZPTSDPNAW.